Dzień dobry Państwu, Tomasz Szwejgiert z Bańki. Szanowni Państwo, do Karola Nawrockiego, Batyra, będą wracać i wracają te jego znajomości, no, które jednoznacznie świadczą o tym, kim on jest. I teraz jest ekstradycja kolejnego człowieka, który go zna, którego on zna. I ta ekstradycja jest dla niego niezwykle niewygodna. Jak wiecie Państwo, wcześniej nastąpiła ekstradycja Wielkiego Bu, pana Patryka M., który sądził, że otrzyma azyl polityczny w Niemczech. Nie otrzymał tego azylu. Został sprowadzony do Polski. Na razie czeka i przygląda się, co będzie z tym wszystkim dalej, czy Nawrocki zacznie działać dla dobra swoich kolegów. On ma duży problem. Ale co się wydarzyło teraz? I słuchajcie Państwo, Maciej Kałach, Onet. Pół roku od głośnej ekstradycji Sebastiana Majczaka ze Zjednoczonych Emiratów Arabskich władze ponownie wydały Polsce jednego z uciekinierów. Tym razem chodzi o Witalija O., zwanego w trójmiejskim półświatku jako Witek. Byłego szefa ochrony w drinkbarze Rosie, miejscu powiązanym z takimi postaciami jak Śledziu, Wielki Bu i Olo. Mężczyzna poszukiwany za udział w grupie sutenerów i korupcję został w czwartek przekazany polskim organom ścigania. Kim jest Witek? Potwierdzam, że Witalij O. został wydany przez władze Z E A do Polski. Poinformował, poinformowała w odpowiedzi na pytanie Onetu Anna Adamiak, rzecznik prokuratora generalnego. A z bazy osób poszukiwanych przez policję zniknęła już notatka na temat czterdziestoczterolatka, zwanego w trójmiejskim półświatku jako Witek. Urodził się on w Odessie, ale oprócz ukraińskiego ma też polskie obywatelstwo. Jednak w czerwonych notach Interpolu wciąż można znaleźć tę, której bohater to Witalij Ostecki. Jak dodała Adamiak, udana ekstradycja i czwartkowe przekazanie uciekiniera do Polski przez Zjednoczone Emiraty Arabskie ma związek z dwoma wnioskami ekstradycyjnymi z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Naczelnika Pomorskiego Wydziału Zamiejscowego Departamentu do Spraw Przestępczości Zorganizowanej i Korupcji Prokuratury Krajowej w Gdańsku, Prokuratora Regionalnego w Gdańsku, Przed rokiem informowaliśmy w Onecie, wyliczając ówczesną listę osób uciekinierów do Z E A, że śledczy z Pomorza zarzucają Witkowi między innymi udział w grupie przestępczej sutenerów oraz wręczenie łapówki funkcjonariuszowi publicznemu. Był szarą eminencją w klubu Drink Bar Rosie. Mówił o Witku prokurator Damian Jażdżewski z Prokuratury Krajowej w materiale Sutenerzy Trójmiasta, wyemitowanym w maju dwa tysiące dwudziestego piątego roku przez T V N dwadzieścia cztery. Witek, wiele lat bokser, już od młodości zajął się ochroną Rosie, gdzie kobiety świadczyły płatne usługi seksualne. Grzegorz H. Śledziu, potem jak opuścił zakład karny w dwa tysiące piętnastym roku, został wprowadzony do tego klubu przez Witalija O. Mówi prokurator Jażdżewski w materiale T V N dwadzieścia cztery. Zatem odkąd Śledziu strzegł bramki Rosie i kwitnącego interesu. Sylwetkę Śledzia przybliżył w styczniu i w marcu e, Onet. Zdeklarowany hitlerowiec. E, wyjaśniono też, w jaki sposób Śledziu zawarł znajomość z Nawrockim. I szanowni Państwo, no, robi się coraz mm, goręcej, bo jak wiecie Państwo, wielki Bu w Polsce, wielki Bu yy, powoływał się na znajomość z Karolem Nawrockim, te słynne zdjęcia, yy, te wszystkie yy, działania związane z yy, pomocą Karolowi Nawrockiemu w tych środowiskach, żeby wspierały Karola Nawrockiego. No, ta przeszłość dla niego jest naprawdę zabójcza, bo Karol Nawrocki sam przyznaje się do uczestnictwa w ustawkach. No i tutaj jest ta sprawa, która w dalszym ciągu do niego wraca, to, że Karol Nawrocki był Alfonsem, czy pomocnikiem Alfonsa, będąc ochroniarzem w Grand Hotelu w Sopocie, sprowadzał kobiety do pokojów klientów. No, szanowni Państwo, no to chyba pierwszy taki prezydent, nie wiadomo czy prezydent z taką historią w naszym kraju. Przypominam Państwu, że cały czas nic nie mówi się o tym, że no Karol Nawrocki pokazał nam jedenastego listopada, że ma ze sobą olbrzymi problem, jest osobą uzależnioną. Czy niektórzy twierdzili, że od nikotyny, inni twierdzili, że od środków odurzających. O tym się już nic nie mówi.
Widzieliśmy, kiedy na forum O N Z Karol Nawrocki brał mm, jakieś środki, które podawał mu specjalnie zatrudniony w kancelarii prezydenta jakiś jego asystent, pan Nadstawny, <clears throat> który z jakiegoś pudełka podawał mu te środki i na zbliżeniach mm, z różnych kamer widać było, że to nie są te oryginalnie zapakowane snusy, tylko to są jakieś takie mm, tak zwane samoróbki. Widać było, jak one są takie na końcu zawijane jakąś nitką czy czymś, one są tam zaklejane. To wiecie Państwo, tak jak zadawaliśmy pytania wcześniej z Janem Pińskim i szereg internautów zadawał pytanie, czy Służba Ochrony Państwa wypełnia obowiązki i kontroluje, co zażywa Karol Nawrocki. No wiecie Państwo, no w tej chwili nie może też pozostać bez echa. I teraz, kiedy jest kolejny sprowadzony człowiek z jego środowiska, no bardzo ważny człowiek z, z tego środowiska sutenerów trójmiejskich, naprawdę możecie być Państwo pewni, że będą pytania szły w kierunku, czy Karol Nawrocki również nie tylko uczestniczył w tym procederze dotyczącym czerpania korzyści z nierządu, no bo tak to, tak to trzeba określić, ale również czy miał do czynienia ze środkami odurzającymi. Ja uważam, że zamiast tych referendów, które Karol Nawrocki chciał nam fundować po to, żeby destabilizować sytuację w Polsce, powinno być referendum, czy Karol Nawrocki powinien udostępnić badania dotyczące tych ewentualnych swoich problemów z, z tym nałogiem, tak jak twierdzi, nikotynowym. Natomiast oglądało to wielu ludzi, tysiące ludzi, którzy sami mają czy mieli problem z nałogiem, lekarzy, psychologów. No i tutaj jest mnóstwo głosów, gdzie wszyscy twierdzą, że, że, że to nie jest, że to nie są, nie są reakcje związane z zażywaniem nikotyny, te przynajmniej, które tam występują. Teraz przyjeżdża kolejny facet. Pamiętajcie, że wśród środowiska Karola Nawrockiego no, będzie rosła frustracja, bo sądzono, bo uważam, Karol nas ułaskawi, Karol nie może na razie ułaskawiać. Nawrocki wcześniej już chciał wrócić do tego, co robił prezydent Duda, to znaczy twierdził, że można ułaskawić na każdym etapie postępowania. No, oczywiście, że nie można. Zresztą był program z panem sędzią Wróblem. Pan sędzia Wróbel dokładnie, dokładnie powiedział, jak to wygląda i, i szereg innych prawników. Ja pamiętam, kiedy pani Paprocka, szefowa kancelarii prezydenta Dudy, miała zupełnie inne zdanie i te wszystkie autorytety prawnicze w Polsce były przez nią tak łagodnie mówiąc potraktowane per noga. To tak po prostu no, przyczyniła się do tego, że Kamiński i Wąsik posiedzieli sobie w więzieniu. No bo gdyby Duda już wcześniej zrozumiał, że musi ułaskawić tak naprawdę zgodnie z, z prawem Kamińskiego i Wąsika, no to by ich ułaskawił i oni by nie poszli siedzieć, a on im zrobił to, że posiedzieli sobie dwa tygodnie. Wiecie, z Wielkim Bu też było szereg perypetii. Sądził Wielki Bu, że Karol Nawrocki będzie jakoś interweniować. Sądził, że te antagonizmy, które powstały po tym, kiedy polski rząd, przepraszam, polski sąd, przepraszam bardzo, polski sąd wydał naprawdę taki ujmujący za serce wyrok, bo ja słuchałem, Państwo też pewnie słuchaliście tego uzasadnienia, kiedy nie zgodził się na ekstradycję tego ukraińskiego bohatera podejrzewanego o wysadzenie Nord Streamu. I Wielki Bu chciał tą, tę sytuację tak na wprost przekładać do polityki. I sądził, że Niemcy w odwecie jego też nie wydadzą. Niemiecki sąd bardzo szybko go wydał. On został przetransportowany, był, był w Lublinie, w prokuraturze, na razie nie mówił nic. No teraz przyjeżdża kolejny. Czyli znowu otoczenie Karola Nawrockiego, ludzie, którzy, no, którzy mają przed sobą perspektywę długiej odsiadki. Dlatego możecie być Państwo pewni, że u Karola Nawrockiego wzbudza to bardzo poważne obawy. Tym bardziej, że sprawa kawalerki pana Jerzego dalej się toczy, ten wątek.
Oczywiście do tej pory Karol, Karol Nawrocki nie zapłacił za te apartamenty miłości, czy jak tam one się nazywały, czy za statek miłości, te bezprawne wykorzystywanie apartamentów Muzeum drugiej wojny Światowej. No jest sprawa dotycząca wykorzystywania środków z I P N, no ta jeszcze, którą zgłosił pan prezes Banaś, szef Najwyższej Izby Kontroli ówczesny. No czekamy. Teraz jest kwestia mm, tych, tych gangu sutenerów. Na pewno nazwisko Nawrockiego tam się przewijało i będzie się przewijać. Czekamy na efekty. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę. Bardzo proszę o podniesienie łapki w górę i ewentualne wsparcie mojego kanału. Do widzenia Państwu.